Sukces i muzyka, i sztuka są nierozerwalnie związane. Jedno z drugim się tak troszeczkę ko- kojarzy, że, że będąc młodym, jeszcze dzieckiem, widzimy po prostu artystów wszędzie, tak? Wielkich artystów, gwiazdy filmu, gwiazdy muzyki. I to otoczenie sprawia takie wrażenie właśnie ta, że, że, że czujemy, że to jest coś wyjątkowego i często będąc dzieckiem, abstrahując od tego kontekstu pracy nad instrumentem czy, czy tego rzemiosła, najczęściej też łapiemy ten, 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 ten tak zwany blichtr, tak? Czyli coś, co, co wykracza poza taką naturalną relację pomiędzy ludźmi. To znaczy, krótko mówiąc, gwiazdy to, są, to jest określenie ludzi, którzy wykraczają daleko poza swoją prywatność, które są rozpoznawalne. I to też kusi, tak? Nie ukrywam, że te dwa elementy, które łączą się ze sobą, czyli e, e, miłość do, na przykład, jak w moim przypadku, do muzyki, tak? A z drugiej strony ten element tego świata trochę magicznego, tego no, artystycznego jednak, tworzy taką pożywkę do tego, aby spróbować, aby wejść w ten świat i są do tego potrzebne oczywiście jakieś, mówiąc dosłownie, w przenośni, instrumenty. W przypadku muzyków to są dosłownie instrumenty, nawet głos jest instrumentem, bo to jest oryginalny instrument każdego z nas. Za tym jednak gdzieś tam w tle, oprócz tego, że gdzieś tam trzeba rozpoznać w sobie te zdolności muzyczne, predyspozycje, stoi również potem praca, tak, że trzeba to kształcić. Tak? Rzadko się zdarza, aby urodził się, ale się zdarza, geniusz, który w wieku pięciu lat po prostu potrafi w muzyce osiągnąć właściwie niepotyczne, niebotyczne jakieś po prostu sfery dojrzałości, ale mówię tutaj o wyjątkach, które czynią regułę, bo myślę tutaj konkretnie na przykład o Mozarcie, <laughs> tak? Czy, czy Chopinie, to, to właśnie to, gdzie mamy do czynienia, z, czy Michaelu Jacksonie, tak? Gdzie też mamy do czynienia z zaprzeczeniem właśnie takiej e, drogi edukacyjnej w muzyce. Najlepiej połączyć po prostu e, te dwie rzeczy razem, tak? Czyli e, pasja, hobby, e, połączone z talentem. Ewidentnie potrzebny jest tutaj, potrzebne są tutaj zdolności, tak? Czy będąc malarzem, czy, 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 czy muzykiem, czy rzeźbiarzem, czy reżyserem filmowym, czy aktorem, no jednak jest ten element po prostu indywidualności potrzebny. Szkoły muzyczne, w ogóle artystyczne, mają ten e, bardzo istotny aspekt rozpoznawczy, tak? Czyli rozpoznania e, skali tego talentu u młodego człowieka. E, Ponieważ w muzyce obowiązują proste zasady, tak jak w sporcie, tak? Po prostu pewne bardzo istotne, ważne predyspozycje, aby zostać na przykład tenisistą czy koszykarzem, chociażby trzeba mieć jakiś odpowiedni wzrok, albo, albo siatkarzem. W muzyce jest podobnie, trzeba mieć po prostu przede wszystkim znakomity słuch, tak? I poczucie rytmu. Od, abstrahując od pamięci muzycznej. Także to są takie komponenty, gdzie mówimy tak, to jest ta osoba, która może w przyszłości jak gdyby osiągnąć coś w muzyce, wykraczając poza, poza, poza taką właśnie hobbystyczną przypadłość jak śpiewanie przy goleniu, <laughs> tak? Przed, przed lustrem w łazience. I to jest, i to ma sens. Ja sam jestem takim przykładem osoby, która właściwie podjęła edukację muzyczną już w wieku pięciu lat, a na zakończenie tego całego systemu, procesu był dyplom z fortepianu tutaj na Akademii Muzycznej w Warszawie, teraz Uniwersytet Muzyczny, u profesor Barbary Hesse-Bukowskiej, czyli można powiedzieć dwadzieścia lat ciężkiej pracy, też systematycznej pracy, gdzie ja po prostu autentycznie poznawałem muzykę klasyczną od początku do końca, czyli od A do Z. Po prostu grałem ją codziennie i, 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 i traktowałem to bardzo poważnie, ale nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że miałem też równoległy nurt swojej działalności, który niejako był w opozycji do tego, co robiłem na, w szkołach muzycznych. I tak mogę nieskromnie powiedzieć, że w momencie, kiedy ćwiczyłem Bacha, czy ćwiczyłem, trenowałem w domu jakieś etiudy Chopina, to zaraz po południu gdzieś tam jak znalazłem czas, to brałem gitarę, bo bardzo byłem zafascynowany gitarą i zacząłem i grałem po prostu Jimi Hendrixa. Zresztą miałem wtedy pierwszy mój zespół rockowy, także zawsze to jakoś u mnie po prostu szło dwutorowo, czyli ten obowiązek z jednej strony i taka klasyczna edukacja, a z drugiej strony samotne jak gdyby poszukiwania tego, co mnie też bardzo urzekało, a szczególnie w muzyce amerykańskiej. Mówię o bluesie, o, o muzyce jazzowej, tak? I tutaj te dwa komponenty u mnie się dopełniały. I to jest może świadectwo tego, że, że jeżeli coś czujemy, jeżeli, o, że, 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 że nas intryguje, że, że to jest muzyka, która nas przyciąga, to nie rezygnujmy z tego, tak? Na rzecz po prostu tego już systemu, który często jest bardzo schematyczny. Mówię tutaj o systemie edukacji muzycznej, gdzie można zbytnio czasami zaufać właśnie w te wszystkie zaklęcia i te wszystkie aksjomaty, które, które są dedykowane młodym ludziom i potem jak gdyby od nich egzekwowane w trakcie Studiów muzycznych. Niekoniecznie musi być tak, że te studia muzyczne po prostu są jedynym rozwiązaniem. Być może my wszystkiego nie wiemy, także czasami warto się, tak jak w sztuce, poddać przede wszystkim swojej intuicji, wrażliwości i poszukać czasami wbrew po prostu opinii większości rodziców, profesorów i tak dalej. Muzyka jest wspaniałym zajęciem, w ogóle może być takim po prostu zjawiskiem, w ogóle przygodą na całe życie, zresztą tak jak w moim przypadku. I, i, i to jest coś niebywałego, że sztuka może po prostu dawać taką energię i impuls do, do, do tworzenia swojego życia w ramach wykraczających poza taką codzienność, tą polityczną, tą taką etniczną, jakąś tam nie wiadomo, jakąś ideologiczną, tak? Że tą ideologią mogą być po prostu dźwięki, mogą być obrazy, może być po prostu świat, który po prostu istnieje jak gdyby poza tymi prawami takiego racjonalnego myślenia o, o tym, co tutaj robię teraz w danym momencie. Jest na pewno duży procent absolwentów uczelni artystycznych, mogę tutaj powiedzieć o muzycznych, bo jestem sam wykładowcą uczelni warszawskiej, że studenci idą z taką wiarą, że są w stanie po ukończeniu studiów jak gdyby wejść w taką sferę no, już profesjonalnego życia na tych samych zasadach, na jakich funkcjonują ich idole. Tak? Mówię tutaj o muzykach klasycznych, tak? O pianistach, tak? Marta Argerich czy, czy, czy wielu, wielu innych i po prostu gdzieś tam po tych studiach właściwie powinno być tak, że wszyscy powinni być na tym samym jak gdyby polu rozpoznawalności, ponieważ wszyscy gramy to samo i mamy jak gdyby też przekonanie, że przez tyle lat nauczyliśmy się naprawdę tego rzemiosła od A do Z i to jest, i to jest uczciwe i to jest prawda. Natomiast ta druga strona medalu polega na tym, że nie zawsze ten kontekst naszej, naszego przygotowania do tego w sumie trudnego zawodu idzie w parze z, z, z potrzebami rynku, mówiąc brutalnie, tak, muzycznego, że rynek muzyczny nie potrzebuje setek tysięcy gwiazd, tak? To troszeczkę tak jak patrząc w niebo, tak? I, i tak samo patrzymy w gwiazdy, ale zawsze mówimy księżyc, że księżyc jest jeden. I to jest taka selektywność chyba, która usprawiedliwia nas ludzi, że posługujemy się kodem, który, który zbliża nas do, po prostu do ludzi, którzy gdzieś są bliżej tej, tego, co się mówi osobowość albo oryginalność, tak? Czy mają coś do powiedzenia, niekoniecznie w tej samej sferze doznań estetycznych, które nam oferuje edukacja muzyczna. I to może jest klucz do, do różnych często, może nie często, ale czasami te aspiracje i oczekiwania Bywa tak, że nie idą w parze po prostu z tą obiektywną sytuacją na rynku już post factum, czyli po studiach. Jeżeli myślisz, żeby być zawodowym muzykiem, to <laughs> myśl o tym, żeby paradoksalnie, i to będzie troszeczkę zawsze, nie myśleć zbyt dużo, jak być zawodowym muzykiem, bo ingerencja rutyny albo takiego po prostu filozoficznego podejścia do sztuki, mówiąc na skróty, zabija sztukę i prowadzi często na manowce. Trzeba być naiwnym jak dziecko.